Witam wszystkich od Tatr do Bałtyku. Od lat, od dekad do naszej kochanej Polski ściągani, ściągani podkreślam, są ludzie z całego świata. Z jednym wyjątkiem. Polacy z Kazachstanu, którzy na rozkaz Stalina zostali z Polski wypędzeni daleko, daleko, tam na wschód, na stepy. Dla tych Polaków nie ma miejsca w Polsce. Dla tych Polaków nie stworzono kompleksowego programu, by ich w sposób zorganizowany, jak najszybszy, jak najszybszy do Polski ściągnąć i otoczyć oczywiście opieką taką, jaką otacza się opieką, taką opieką, jaką się otacza wszystkich innych nachodźców, osadników, emigrantów. Robi to oczywiście POPIS, czyli układ antypolski rządzący Polską od roku 90. Oczywiście Polacy tego nie zauważają, cały czas są skłóceni. Dodatkowo wpisują się swoim zachowaniem, swoimi poglądami w plany globalistów, którzy właśnie taki rozkaz wydali POPiSowi już praktycznie od roku 90, czyli wymiana etniczna w Polsce na wszystkich, tylko nie na Polaków. Sytuacja jest fatalna. Ilość tych ludzi rośnie, w związku z tym pojawia się przestępczość. I teraz reakcja Polaków całkiem słuszna, oburzenie, ponieważ mamy dość swoich przestępców, bo w każdym państwie są więzienia i w każdym narodzie są złoczyńcy. My mamy dość swoich. Ci ludzie popełniają przestępstwa i Polacy reagują. Reakcja Polaków jest błędna. Oczywiście jest zgodna z oczekiwaniami globalistów, tych, którzy do naszej kochanej ojczyzny tych ludzi ściągają. Mianowicie zaczyna się nienawiść słowna, a może i fizyczna niedługo. Polacy, nie dajmy się nabrać, nie piszcie, mówiąc potocznie, w internecie ogólnikami, że wszyscy nachodźcy to są tacy, nie, owacy, źli. Nie, nie. Oczywiście, jeśli jak któryś popełnia ciężkie, fatalne przestępstwo, jak na przykład ten, który okaleczył, zmasakrował naszą rodaczkę, panią Klaudię w Toruniu. Oczywiście, jeśli ktoś popełni takie przestępstwo, no to trudno zamykać innym usta, by nie dokonywali oceny, za kogo mają takiego człowieka. Jednak w wymiarze społecznym Polacy, nie dajcie się nabrać globalistom, by nie mogli trąbić na cały świat, że my Polacy nienawidzimy ludzi, że my jesteśmy źli, że my jesteśmy faszyści. Polacy, wiecie, kiedy macie pokazać swój pazur? W czasie wyborów. Wtedy przy urnach w sposób demokratyczny oddajcie wreszcie swój głos jako Polacy na tych ludzi, którzy reprezentują interes państwa i narodu polskiego, a nie na POPIS, nie na POPIS, który Polskę niszczy od 35 lat. Ostatnie wybory oczywiście pokazały, jaka jest świadomość wśród Polaków, bo znowuż głosowali na POPIS.
Chociaż była możliwość, bo mieliśmy jednego kandydata, który był najlepszy z wszystkich, może nie idealny. Mówię o Grzegorzu Braunie. Oczywiście tam 6,5%, więc do drugiej tury wiadomo nie doszedł. Także Polacy, pazur i okrzyki, groźby, oczernianie całych grup społecznych, narodowości, wyznań religijnych, darujmy sobie, darujmy sobie. Przy wyborach, przy wyborach. Wtedy pokażcie wreszcie, co sądzicie o tym wszystkim, co się dzieje w Polsce. A na co dzień zachowajcie przebiegłość.